To feel thrown away by another person is an awful experience, but yet it is sort of a universal part of the narcissistic relationship.
Być potraktowanym jak śmieć, którego należy wyrzucić przez drugą osobę, jest okropnym przeżyciem, a jednak jest uniwersalną częścią narcystycznej relacji.
So let's start by taking a look at the narcissistic relationship cycle.
Więc zacznijmy od przyjrzenia się cyklowi, jaki towarzyszy narcystycznej relacji.
In most cases, not all by any means, but many of most, the idealization often takes the form of love bombing, which is another video in this series.
W większości przypadków, nie we wszystkich, lecz w ogromnej większości idealizacja przyjmuje formę bombardowania miłością. Na temat czego jest inny film w tej serii.
So love bombing or idealization lasts just long enough to get you stuck in this relationship dynamic.
Tak więc bombardowanie miłością lub idealizacja trwa tak długo, aż utkniesz w tej dynamice związkowej. Właśnie wtedy, gdy odetchniesz z ulgą i uwierzysz, że przytrafiła ci się bajka, właśnie
Just when you exhale and believe in the fairy tale, then bam, that's when the devaluation phase starts.
wtedy zacznie się etap dewaluacji.
Devaluation can start slow.
Dewaluacja może zacząć się powolutku.
It's when the little criticisms begin, when you start experiencing contempt, when the gifts and the big nights out go away, when the narcissist's phone becomes much more interesting than you sitting in front of them, and when the sideways comments like, are you really going to wear that?
To, gdy zaczynają się te małe krytycyzmy, gdy zaczynasz doświadczać pogardy. Gdy podarunki i wielkie randki się kończą, gdy telefon narcyza staje się dla niego bardziej interesujący niż wy siedzący przed nimi. I gdy uszczypliwe komentarze się zaczynają, dla przykładu, ty naprawdę masz zamiar tak się ubrać?
And other comments of that ilk start to creep into the relationship.
Oraz inne komentarze tego rodzaju zaczynają przybierać na sile w waszym związku.
It can be a real time of intense confusion in the relationship because you can't figure out when the love bombing ended and when the contempt began.
Wtedy będzie to czas kompletnego zdezorientowania w związku, bo nie jesteś w stanie stwierdzić, kiedy skończyło się bombardowanie miłością, a zaczęła pogarda.
All you know is it's though the weather changed.
Jedyne co wiesz, to że nagle zmieniła się pogoda.
It went from being very warm to very cold kind of quickly.
Było bardzo ciepło, a nagle zrobiło się zimno.
The devaluing phase tends to happen just as you start to feel more settled into the relationship.
Faza dewaluacji przydarza się zaraz, jak zaczniesz się czuć zakotwiczona w związku jako prawdziwym związku.
You may have actually been resisting the relationship for a while.
Może się okazać, że opierałeś się temu związkowi przez dłuższy czas i być może przeszła ci przez głowę myśl, że to bombardowanie miłością jest trochę zbyt piękne, by mogło być prawdziwe.
You might have even been stubborn enough to think, oh, this love bombing is a little bit too good to be true. I'm not going to do it.
Mnie nie oszuka.
And then just when you settled in, when you felt like it was a real and whole relationship, that is when the devaluation begins.
A oto zaraz jak tylko poczujesz się jak u siebie, poczujesz, że to jest prawdziwy i głęboki związek, właśnie wtedy zaczyna się dewaluacja.
The reason for this sort of shift, it's a bit nuanced, but it largely happens because at the deepest deep, a narcissist's self-loathing is actually so deep and so unprocessed that just as someone does see the good in them, it's as though it activates their self-contempt, which they then project onto you, and then voila, devaluation.
Powód takiej nagłej zmiany jest trochę skomplikowany, lecz w dużej mierze dzieje się tak, ponieważ w głębi serca narcyza tkwi pogarda do samego siebie, która jest tak absolutnie głęboka i nieokiełznana, że właśnie wtedy, gdy ktoś zacznie dostrzegać w nich dobroć, to tak jakby to uaktywniało ich nienawiść do samych siebie, którą oni następnie projektują na ciebie. I tak oto zaczyna się dewaluacja.
It's as though they project their devaluation of themselves onto you.
To tak jakby przypisywali uczucie dewaluacji, które czują względem siebie, tobie.
Now, devaluation can last for months, years, and even decades.
Dewaluacja może trwać miesiącami, latami, a nawet całymi dekadami.
It becomes, before you know it, kind of the new normal.
Zanim się spostrzeżesz, staje się ona nową normalnością. Życie będzie naznaczane wyzwiskami oraz poniżaniem.
Your life tends to be punctuated by insults. To discard is just is honestly like throwing out the trash.
Wyrzucanie to dosłownie to, co się dzieje. Wyrzucanie tak, jak się wyrzuca śmieci.
It's like they're done with you. Now, sometimes discarding never really, truly happens.
Lecz czasami wyrzucanie może nigdy się nie kończyć. Możesz tkwić w swego rodzaju piekle dewaluacji na zawsze.
You may just kind of get stuck in the purgatory, but discarding happens when they cast you aside.
Lecz wyrzucanie zachodzi, gdy odstawią cię na bok.
And this is almost like discarding is like, it can be really cold.
Czujemy wtedy, że to strasznie lodowate zachowanie. Lecz można mieć taki narcystyczny związek, w którym się nadal znajdujemy, pomimo że nas wyrzucono.
You can actually have a narcissistic relationship that keeps happening even when you've been discarded.
Dla przykładu, twój narcyz skoczył w bok, na przykład zdrada małżeńska lub po prostu zdrada.
So for example, your narcissist may have an affair, an extramarital affair, just cheat on you. And so you were, in essence, discarded, but you still stay in the relationship.
Więc w efekcie zostałeś wyrzucony, lecz nadal pozostajesz z narcyzem w związku.
Or they may take a job or take advantage of an opportunity that doesn't take you into consideration.
Lub podejmują oni pracę, na przykład łapią jakąś dobrą okazję rozwojową, która nie bierze ciebie pod uwagę. Zostawiają dla ciebie opcję, że albo ty zostawiasz swoje życie, by za nimi pójść, lub to oni ciebie zostawią.
So either you have to leave your life behind to join them, or be left behind. So they're just kind of doing what works for them.
Więc oni najzwyczajniej w świecie robią to, co im pasuje. U narcyza wyrzucanie jest często motywowane pogardą i znudzeniem.
Discarding is often motivated for the narcissist from a place of both narcissistic supply has become quite stale.
Po prostu narcystyczny pokarm, jakiego dostarczałeś, przejadł im się, a narcyzi zwykle szukają nowych wrażeń.
And narcissists tend to be very novelty seeking. So it all depends on your story.
Więc to może być bardzo specyficzne dla twojej historii, jednak jakąkolwiek formę to przyjmie, wyrzucanie jest czymś okropnym dla ciebie, być wyrzuconym z związku, w jakim wydawało ci się, że jesteś.
No matter what it feels awful to be discarded from a relationship that you actually believe that you're in. Many narcissists expect you often to do the dirty work and end the relationship so they can turn around and say, she was the one who left me.
Wielu narcyzów spodziewa się, że to ty odwalisz brudną robotę i zakończysz związek, tak, by oni mogli potem zwalać winę na ciebie.
He was the one who filed for divorce.
To ona mnie zostawiła. To on wypełnił papiery rozwodowe.
She moved out and walked out on me and the kids.
Ona się wyprowadziła i zostawiła mnie i dzieci.
Ugh, he walked away from his family.
On odszedł od swojej rodziny.
When that happens, they get to look good to the world.
Dzięki czemuś takiemu mogą sprawiać wrażenie tych dobrych dla świata, a ponieważ lubią wpajać światu fałszywą narrację, ty w tym wszystkim wypadniesz na tę zimną i niemiłą i gotową, by odejść osobę, co nie jest dobrym uczuciem.
And since the narcissist is often going to turn around and tell the world a false story, then you look like the one who is unfeeling, unkind, or willing to walk away from something which doesn't feel good. Now, the mistake that people most often make during the devaluation and the discarding phase is to ask the phase.
Oczywiście błędy, które ludzie najczęściej popełniają podczas etapu dewaluacji i wyrzucania, to pytanie się o to, dlaczego. Podczas etapu dewaluacji oni będą stosować gaslighting i zaprzeczać, że cię dewaluują.
They're going to gaslight you and deny that they are devaluing you. And in fact, they may paranoid or hypersensitive or crazy.
A nawet mogą mówić, że masz paranoję lub że jesteś przewrażliwiony lub szalony.
Now, during the discarding phase, if you try to make them responsible for their behavior, again, you're going to run into more gaslighting.
Podczas etapu wyrzucania, jeśli spróbujesz zmusić ich do odpowiedzialności za ich zachowanie, raz jeszcze, nadziejesz się na jeszcze więcej gaslightingu.
Now, people want to make sense of this process.
Ludzie chcieliby móc sobie to wszystko poukładać, więc pytanie się dlaczego to zrozumiałe.
So asking why is understandable, but there's really no sense in of it because the narcissist isn't going to cop to it.
Lecz nie da się w tym wszystkim znaleźć ładu, ponieważ narcyz nie przyzna się, nie powie, tak, mam problem z tworzeniem zdrowych więzi międzyludzkich, jestem głęboko niedowartościowaną osobą i gardzę bliskością, więc ja, tak, wiesz, masz rację, ja cię odrzucam i traktuję cię źle po to, by zobaczyć i przetestować moją hipotezę, że to ty, zobaczywszy moją słabość, mnie zostawisz i założenie jest, że tak właśnie zrobisz, więc sprawdźmy, czy mi się to uda.
The narcissist isn't going to turn around and say, yeah, I'm not capable of making healthy attachments, and I'm deeply insecure, and I have contempt for intimacy. So I am actually, yeah, I'm rejecting you, and I'm treating you badly to see and test my hypothesis that you will observe my insecurity and that you will leave me. And my fantasy is that's the case, and then let's see if that comes true. Now, they are not going to say that to you, even though that's the dynamic that's likely unfolding.
Oj nie, nie powiedzą ci tego, pomimo że tak właśnie wygląda ta dynamika, która najprawdopodobniej dzieje się przed twoimi oczami.
So asking them for an explanation is likely to bring more harm than good because they themselves aren't in touch with what's happening.
Więc pytanie ich o wytłumaczenie tego zazwyczaj wyrządzi więcej szkody niż pożytku, ponieważ oni sami nie mają świadomości tego, co naprawdę robią.
Now, the devaluing and discarding cycle happens in families as well.
Cykle dewaluacji i wyrzucania dzieją się również w rodzinach.
In general, if you aren't just blindly going along with a narcissist's agenda, then they often think that you are against them.
W większości przypadków, jeśli nie wpadałeś jak dziecko we mgle prosto w schematy narcyza, to on uzna, że jesteś jego wrogiem.
And in a family, this can happen when you just don't go along with the program, with what the narcissistic parent or sibling or aunt or grandparent wants.
A w rodzinie tak dzieje się, gdy nie podążasz za programem. Tego, czego w danym momencie narcystyczny rodzic, brat, siostra lub wujek, ciocia lub też dziadek, babcia chce.
Your family members, the family members find out that if you, or they learn that if you appease the narcissistic family member, then you will be able to keep them calm and stay in their good graces.
Członkowie twojej rodziny, oni dowiadują się bądź też uczą, że jeśli udobruchasz narcystycznego członka rodziny, to będziesz mógł ich uspokoić i pozostać w ich łaskach.
And this can be particularly profound if the narcissist has some kind of power.
To zaś może być wyjątkowo mocna zależność, gdy narcyz ma jakąkolwiek władzę.
So for example, the money they may use to control family members.
Dla przykładu pieniądze, których mogą użyć, by kontrolować członków rodziny.
So if you do lay down some real boundaries, that's when often in the family, the devaluation and discarding cycle will begin.
Więc jeśli ty jednak postawisz im jakąś prawdziwą granicę, to właśnie wtedy często w rodzinie zaczyna się proces dewaluacji i wyrzucania.
Now, for scapegoats in a family system, the discard and devaluation cycle is an eternal part of the scapegoat role in the family system.
Dla kozłów ofiarnych w systemach rodzinnych cykl wyrzucania i dewaluacji jest nieodłączną częścią roli, jaką kozioł ofiarny gra w systemie rodzinnym.
They're constantly being devalued, constantly being devalued.
Są ciągle i ciągle dewaluowani, a jeśli kozioł spróbuje postawić granice, natychmiast są wyrzucani.
And if the scapegoat tries to set a boundary, boom, they'll be discarded. Now, devaluing and discarding also absolutely take place in the workplace setting.
Dewaluacja i wyrzucanie oczywiście może się zdarzyć w miejscu pracy.
And in those cases, it's in which narcissistic bosses or narcissistic managers and leaders devalue the people that they think aren't team players.
W takich przypadkach narcystyczni szefowie, menadżerowie oraz liderzy dewaluują ludzi, których skreślą, bo nie umieją grać w drużynie.
Basically, these are the people who are not the yes men.
Najzwyczajniej w świecie to są ci ludzie, którzy nie są potakiwaczami.
And then, ultimately, they may make life so miserable for the people who don't just sign on with whatever twisted agenda they have, that those people actually end up leaving or they get fired.
A potem, koniec końców, mogą sprawić, że życie jest tak okropne dla takich osób, które nie przyklaskują wszystkiemu, co robią, że tacy ludzie odchodzą lub są zwalniani.
Now, the devaluation and discarding cycle is, sadly enough, often followed by hoovering.
Zaraz po cyklu dewaluacji oraz wyrzucania niestety najczęściej występuje tak zwane wciąganie.
That's why it's a dysfunctional cycle.
Dlatego jest to tak dysfunkcyjny cykl.
Some people get so disgusted by the discarding cycle that they do ultimately leave.
Niektórzy nabierają takiego wstrętu do tych cykli, że w końcu odchodzą.
But it's not unusual for that insecure narcissist who wants to keep control to try to hoover them back.
Lecz całkiem często ten niedowartościowany narcyz, który pragnie mieć kontrolę, wciąga nas z powrotem jak odkurzacz.
Now, if you fall for it and allow yourself to be sucked in, that whole cycle is going to begin again.
Jeśli dasz się nabrać i pozwolisz, by cię wciągnięto, ten cykl zacznie się od nowa.
Idealization, devaluation, and discarding.
Idealizacja, dewaluacja oraz wyrzucenie.
It's just sort of this eternal cycle.
To taki odwieczny cykl, który tak naprawdę skończy się dopiero, gdy to ty zbierzesz się na odwagę, by ten cykl zatrzymać, a może on być całkiem uzależniający.
Really only going to end if you're the one who's going to be courageous enough to break it. And it can really be quite addictive. Lots of people confuse the excitement of hoovering and idealization with love.
Wiele ludzi myli ekscytację z bycia wciąganym oraz idealizowanym z miłością.
It's really not.
To nie jest miłość.
It's abuse.
To znęcanie, a terapia staje się kluczowym narzędziem, by móc zacząć myśleć o tym, jak zakończyć to zamotanie i naprostować błędne myślenie, wedle którego miłość i cykle znęcania są dla nas tym samym.
And therapy becomes a key tool to really start thinking about how to end the confusion and the conflation that love and abuse relationship cycles are the same. Now, narcissists devalue and discard for many of the reasons mentioned, but also because they devalue intimacy and because they have very limited empathy.
Narcyzi dewaluują i wyrzucają z wielu już wymienionych powodów, lecz również ponieważ nisko cenią intymność i mają bardzo ograniczoną empatię.
They don't really care how the cycles are hurting you or impacting you.
Ich tak naprawdę nie obchodzi to, jak te cykle wpływają lub ranią ciebie.
They just do it without thinking.
Robią to bez namysłu.
And in some ways, chaos, it feels comfortable for them.
A w pewnym sensie chaos, który tworzą, jest dla nich bardzo wygodny.
They don't have any regard for how it hurts you, but they do kind of like the excitement and roller coaster nature of this cycle.
Nie mają żadnych względów na to, jak to ciebie rani, lecz nawet podoba im się ta ekscytacja i roller coaster, jakim jest ten cykl.
Now, these toxic cycles take tremendous toll on the people who get stuck in them.
Te toksyczne cykle zadają niesamowite rany tym, którzy w nich tkwią. Po prostu takie związki stają się ekstremalnymi rollercoasterami, które są uzależniającymi cyklami, być może wyuczonymi w twoim wczesnym dzieciństwie, gdzie były sposobem na radzenie sobie z odrzuceniem.
Basically, this turns relationships into roller coasters, almost like addictive cycles. And these can often perpetuate early childhood patterns you may have had around rejection. In some ways, these toxic cycles keep the relationship exciting for the narcissist.
W pewnym sensie te toksyczne cykle sprawiają, że związek cały czas jest ekscytujący dla narcyza i bardzo łatwo dać się wciągnąć w wir, który oni tworzą.
And it's very easy to get sucked into their vortex and cycle. And for some people, this cycle, strangely enough, becomes sort of a reenactment of trying to win over their unlovable parent in childhood.
Dla niektórych ludzi dających się wciągnąć w taki cykl, w przedziwny sposób jest on przeżywaniem na nowo tego, w jaki sposób w dzieciństwie próbowali oni przekonać swoich niekochających rodziców, by ci ich kochali. To prawie tak, jakby odrzucenie było czymś znajomym, a zatem może być ekscytujące, gdy ktoś cię wciąga z powrotem i idealizuje przez choćby krótką chwilę.
It almost feels familiar to be rejected. And it becomes exciting when you are pulled right back in and idealized for a minute.
Przez tę chwilę to tak, jakbyś przenosił się do swojego dzieciństwa i czuł radość z tego, że udało ci się przekonać do siebie tego oziębłego rodzica.
In that moment, you're almost taken back to childhood and you feel like, oh, I won that parent over. But then when the devaluation and discard cycle happens, and it's inevitable that they will, that part of the cycle is familiar too.
Lecz potem, gdy dewaluacja i wyrzucenie się zaczyna, a jest nieuniknionym, że się zaczną, niestety ta część cyklu również jest ci znajoma.
And your inner script dealing with your not enough is activated again.
Uaktywniane jest w tobie twoje wnętrze, tam gdzie zakodowano ci, że nie jesteś wystarczająco dobry. Niektórzy ludzie pozwalają, by te cykle dewaluacji i wyrzucania miały miejsce, ponieważ często przyjmują narrację narcyza, który wykazuje im, jak miał on ciężko w życiu.
And some people allow these devaluation and discarding cycles to happen because they often buy into the narcissist narrative about how difficult their lives were. And the narcissist's lives were very well difficult.
I życie narcyza faktycznie mogło być trudne. Narcyz często będzie dzielił się opowiadaniami o tym, jak to nigdy nie zostało im dane poczuć miłości, gdy dorastali, że było im tak ciężko i w związku z tym ty cierpisz w jego cyklu.
The narcissist will often share a story about how they never seen love when they were growing up, that it was so terrible for them. And you endure the narcissist cycle because you believe it's your loving that maybe you can correct it for the narcissist.
Bo wierzysz, że w ten sposób okazujesz im miłość, że być może tobie uda się naprawić ten ból, który czuje narcyz. Nie uda ci się.
And it's not.
Dawać komuś, by cię krzywdził w imię miłości, nie jest miłością.
Allowing yourself to be harmed in the name of love isn't love. Their tale of woe or abuse may be very, very true.
Ich opowiadania o cierpieniach, znęcaniu się i traumach mogą być bardzo prawdziwe, mogli mieć naprawdę trudne dzieciństwo i współczujesz im.
They may have actually had a very rough childhood, and you're sorry about that. But it's not your responsibility.
Ale te krzywdy nie są twoją odpowiedzialnością, nie jesteś w stanie zmienić ich przeszłości.
It's not your responsibility. You can't change their history. And remaining as an object that at times they value, but more often reject, is not only not helping the narcissist it's taking a tremendous toll on your mental and physical health.
A pozostawanie w tym jako przedmiot, który czasami jest im potrzebny, lecz przez większość czasu odstawiany jest w kąt, takie zachowanie nie dość, że wcale nie pomaga narcyzowi, to jeszcze szkodzi na twoją psychikę i zdrowie fizyczne. Nie ma tu zwycięzców.
There are no winners here. Now, being discarded is an awful feeling.
Bycie wyrzuconym to straszne uczucie, które może aktywować twoje uczucia porzucenia i odrzucenia.
It can raise tremendous triggers around abandonment and rejection. And lots of people fight for the relationship at that point.
I wiele osób będzie starało się walczyć o związek w takiej sytuacji.
They want to maintain that fantasy of the happy relationship or the happy family.
Próbują utrzymać iluzję szczęśliwego związku lub szczęśliwej rodziny.
The fact is, in some ways, we are really stubborn creatures as human beings.
Faktem jest, że my ludzie pod wieloma względami jesteśmy upartymi stworzeniami i walczymy o te rzeczy, których nie da się mieć.
And we fight for those things we can't have. We get stuck on the things we can't have.
Zafiksujemy się na tych właśnie rzeczach.
And things often become much more interesting when they're slipping away or we're just not allowed to have it.
A często jest, że właśnie wtedy, gdy coś nam się wymyka, staje się to o wiele ciekawsze lub te rzeczy, których nie wolno nam mieć.
Or all the kids are in the cookie jar. And don't fall for that trick.
Każde dziecko chce ciastko schowane w słoiku na półce. Nie daj się nabrać na tę sztuczkę.
If you have been devalued and then you've been discarded, receive it, believe it or not, as a gift.
Jeśli zostałeś zdewaluowany, a potem jesteś wyrzucany, odbierz to jako dar.
I know that sounds paradoxical, but it's a chance to get away from a relationship that is likely to make you sick.
Wiem, że to brzmi niedorzecznie, ale jest to dla ciebie szansa, by się wyrwać ze związku, który najprawdopodobniej cię zatruwa.
But to do that, you have to value yourself first.
Lecz by móc to zrobić, musisz docenić siebie. A to wymaga, byś się zagłębił w to, skąd te zakodowane w sercu przeświadczenia o twoim niedowartościowaniu się wzięły.
And that requires a deeper dive into where those scripts about self-devaluation come from and flipping yourself over into a space of self-compassion.
I postawił się w pozycji miłosierdzia względem samego siebie.
Now, keep in mind that self-compassion is like kryptonite.
Pamiętaj, że miłosierdzie względem samego siebie jest jak kryptonit na zapędy narcyza. Gdy nabędziesz takiego współczucia względem siebie, narcyz traci wszelką moc.
Once you have self-compassion, honestly, the narcissist is rendered powerless, and you can finally.
A ty możesz w końcu odejść. Trzeba zrozumieć, że jest możliwe, by w tego rodzaju cyklach dewaluacji i wyrzucania nabyć tego rodzaju władzę.
Interesting to think that in a discard and devalue cycle, you could actually get that kind of power. You often feel like you're stuck at the whim of the narcissist, when they will devalue you, when they will discard you, whether that's a partner, family member, or even a boss.
Często czujemy się osaczeni przez narcyza, w strachu czekamy na moment, kiedy nas znowu zdewaluują lub wyrzucą. Bez znaczenia, czy narcyzem jest partner, członek rodziny, czy też szef w pracy.
But the fact of the matter is, ultimately, believe it or not, cycle, you have a lot more power than you think in the form of self-compassion.
Faktem jednak jest, że koniec końców ty masz o wiele więcej siły niż ci się wydaje, zawartej w formie właśnie miłosierdzia dla samego siebie. Miłosierdzie dla siebie pozwala ci nie tylko powiedzieć, nie będę w tym brał udziału, widzę czym to jest, nie jest to dla mnie dobre i daje możliwość odejścia, lecz poprzez miłosierdzie względem siebie, również miłosierdzie wobec bliźniego staje się możliwe.
Not only allows you to say, yeah, no, I'm not in this cycle. I see what it is. It's not good for me. And allows you to step away. But self-compassion also allows you to feel compassion for the other. And as difficult and challenging as these narcissistic relationships are, as I said, many times narcissistic individuals have had very difficult backgrounds.
I choć wydaje się to ogromnie trudnym wyzwaniem, biorąc pod uwagę, jak trudnymi są związki narcystyczne, tak jak powiedziałam, często narcystyczne osoby miały bardzo trudne pochodzenie.
In fact, that's what explains a lot of their personality and why it's organized the way it is.
Właśnie to wyjaśnia stan ich osobowości, dlaczego jest poukładana w sposób, jaki jest.
There is no need for you to engage in those kinds of toxic cycles.
Lecz nie ma powodu, byś ty brał udział w tego rodzaju toksycznych cyklach.
You don't have to devalue and discard.
Nie musisz dewaluować i wyrzucać. W pozycji miłosierdzia względem siebie możesz dać im po prostu odejść.
You can also let them go from a place of compassion and in your heart, hope that maybe they can go and get the help they need to grow into a healthier future.
A w twoim sercu pielęgnować nadzieję, że być może oni pójdą po pomoc, której potrzebują, by móc dojrzeć do zdrowej przyszłości.
However, that's not your job.
Jednakże to nie jest twoje zadanie. Twoje przetrwanie jest twoim prawem, a jeśli masz pozwolić sobie żyć, to będąc w takim cyklu, musisz się z niego wydostać, przerywając dewaluację i wyrzucanie.
Self-preservation is a right. And if you're going to live yourself in these cycles, you've got to exercise that right and break the devaluation and discard cycle.